Czy franczyzobiorca jest sam odpowiedzialny za system dostaw, czy jakoś mu pomagacie?
Nie, za cały system dostaw i koordynację jest odpowiedzialny właśnie dział zamówień. Od przyjęcia zamówienia po dostawę tych potencjalnych produktów do naszego klienta. Staramy się też godzinowo dopasować do naszego franczyzobiorcy, co też na pewno ułatwia mu codzienne funkcjonowanie.
A jak bardzo dział zamówień ułatwia taką codzienność franczyzobiorcy?
Dział zamówień prowadzi praktycznie franczyzobiorcę za rękę, krok po kroku. Kompleksowo zatowarowujemy naszych partnerów biznesowych w produkty potrzebne do prowadzenia biznesu. Jesteśmy z nimi w stałym kontakcie, dajemy im nasze wsparcie i pomoc.
Jak długo czeka się na realizację zamówień?
Wychodząc naprzeciw naszym franczyzobiorcom, od momentu złożenia zamówienia czas realizacji to jest jeden dzień roboczy.
A jak częsty jest kontakt działu zamówień z franczyzobiorcą?
Kontakt działu zamówień z franczyzobiorcą jest praktycznie cały czas. Pada bardzo wiele pytań, na które oczywiście jesteśmy otwarci i staramy się od razu odpowiadać i pomagać. Jeśli zdarzają nam się wyzwania, to też oczywiście reagujemy natychmiast.